Witam Cię bardzo serdecznie, Robert Oliński z tej strony się kłania. Mam dzisiaj dla Ciebie niesamowitą, niesamowitą rzecz, a mianowicie sposób, w jaki możesz odkryć swoją wewnętrzną kreatywność, w jaki sposób możesz dostać się do swojej energii, kreatywności, która pomoże Ci tak naprawdę w każdym aspekcie Twojego życia. Czy to jest życie osobiste, czy to jest życie zawodowe. Podzielę się z Tobą dzisiaj taką techniką, którą osobiście używam we wszystkim, co robię i sprawdza się to w każdym aspekcie. Ta technika polega tak naprawdę na wykorzystywaniu Twojego wewnętrznego potencjału. Potencjału, który każdy z nas ma w sobie. To jest tak, że każdy z nas, oczywiście jeśli jesteś otwarty, bądź otwarta na pewne sygnały od tak zwanego umysłu uniwersalnego, do którego jesteśmy podłączeni. Wszyscy jesteśmy podłączeni, ponieważ jesteśmy istotami ludzkimi. To każdy z nas może tą technikę wykorzystywać. I bardzo często zdarza się, że natrafiamy na pewnego rodzaju mur, że nie możemy czegoś zrobić, czegoś wymyśleć, czegoś osiągnąć. Nie możemy uporać się z pewnym problemem. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często mówisz do siebie negatywne rzeczy. Tego nie umiem, tego nie potrafię, tego nie zrobię, ponieważ nie jestem, nie wiem, jestem taki, taka czy siaka. I to jest przede wszystkim już pierwsza blokada, kiedy twój wewnętrzny potencjał nie może być uwolniony. I bardzo często właśnie ludzie niestety tak prowadzą całe swoje życie. Natomiast chcę powiedzieć też o tym, że tam, gdzie idzie twoja koncentracja, tam, gdzie jest skierowana twoja uwaga, tam idzie oczywiście cała energia. Jeśli tam idzie energia, czyli jeśli idzie energia na to, co chcesz osiągnąć, to takie będziesz miał bądź miała rezultaty. Jeśli energia skoncentrowana jest i twoja uwaga jest skoncentrowana na negatywnych aspektach, to również osiągniesz takie same rezultaty. Także tutaj nasz wszechświat jest sprawiedliwy. Tak naprawdę zawsze i wszędzie osiągasz to, co chcesz. Oczywiście może być to chcenie świadome bądź nieświadome. O tym wielokrotnie mówię na łamach mojego bloga i na kanale, który oglądasz, może jesteś na YouTubie w tym momencie. Natomiast ja powiem Ci o pewnym sposobie, który będzie wykorzystywał prawą półkulę. Prawą półkulę, która jest intuicyjna, która jest kreatywna. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ bardzo często, tak jak prawdopodobnie Ty, tak jak i ja, prawda, w szkole zawsze nam kładziono myśl on logicznie, analitycznie, prawda, 2 plus 2 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest domena oczywiście z, jakby to powiedzieć, z lewej półkuli. Jest to półkula mózgu tak zwana analityczna i ona jest nam potrzebna oczywiście, ponieważ jej musimy używać na co dzień. Natomiast prawda jest taka, że wszelkie osiągnięcia i dokonania tego świata, nie tylko tego świata, pochodzą z tej drugiej półkuli. Czyli tej półkuli, która jakby nawiązuje do inspiracji, do kreatywności, prawda? Czyli prawą półkulę wykorzystują wszyscy, zobacz, wszyscy artyści, pisarze, muzycy, inżynierowie, ponieważ to nie jest tak, że oni kreślą plany, czy rozwiązują zadania. To nie jest tak. Najpierw idea rodzi się w głowie, ale idea rodzi się właśnie w tej półkuli mózgowej nieanalitycznej, w tej drugiej, która rządzi się inspiracją, które ma bezpośrednie połączenie z naszą podświadomością. Także wszyscy, którzy cokolwiek tworzą, wykorzystują tą półkulę kreatywną, czyli półkulę prawą. I teraz oczywiście kreatywność. Kreatywność jest kluczem do sukcesu. Przede wszystkim czymkolwiek robisz, cokolwiek robisz, czy mówię tutaj o życiu prywatnym, czy o życiu zawodowym. W każdym aspekcie twoja kreatywność jest wymagana. Dlaczego? No dlatego, ponieważ wówczas osiągasz pożądane rezultaty i lepsze niż powiedzmy kolega bądź koleżanka obok. Dlaczego? Bo jeśli ktoś skupia się tylko na umyśle tym analitycznym, nie osiąga takich rezultatów, ponieważ nie płynie przez niego energia kreatywności, energia, która się skądś wydobywa. Także jest to bardzo ważne. Jest oczywiście również ta kreatywność ważna, jeśli jesteś przedsiębiorcą, ponieważ przedsiębiorcy muszą wykorzystywać tą kreatywność na co dzień. Dlaczego? Do biznesu. Do biznesu. Zobacz na Apple'a. Steve Jobs, kiedy przyszedł do Apple'a, Apple prawie był na skraju bankructwa. Przecież to nie chodzi o to, że on ma tak niesamowity umysł, prawda, analityczny, że on to wszystko postawił na nogi. On miał wizję. On miał wizję. On kreował zmiany, które chciał widzieć w rzeczywistości, a zmiany nie są, znaczy ta kreatywność nie jest analityczna. I to jest niesamowite. Także jeśli jesteś przedsiębiorcą, to oczywiście również, czy prowadzisz swój biznes, czy pracujesz, tak jak powiedziałem, nie ma znaczenia. Kreatywność zawsze jest wskazana, żeby ją wykorzystywać. To jest klucz do tego sukcesu. Jeśli, przede wszystkim bardzo ważna rzecz, jeśli myślisz negatywnie, bo to jest jakby kolejna rzecz, którą muszę tutaj opowiedzieć. Jeśli myślisz negatywnie, to odcinasz się generalnie od tego pola kreatywności. Odcinasz się i nie przepływa przez ciebie, jeśli myślisz negatywnie. Jeśli tylko myśl negatywna wpłynie do twojej świadomości, od razu ją wyciszaj, zamieniaj na pozytywną, ponieważ tylko tak możesz ją że tak powiem, przekształcić, tylko tak możesz ją zniwelować, ponieważ myśląc negatywnie odcinamy się. Chciałem tu powiedzieć jeszcze taką rzecz, może kontrowersyjną czasami, że pamiętaj o tym, że jesteś istotą duchową. Jesteś istotą duchową, czy chcesz, czy nie chcesz, bo myślenie to już jest proces duchowy, bo nie jest to materialny proces. Jeśli jesteś istotą duchową, to masz zawsze dostęp do wszelkich bogactw mentalnych i zasobów tego wszechświata. I pamiętaj o tym. O tym mówią w księgach już starożytnych, o tym mówią pisarze obecni. O tym mówi się zawsze, tylko my bardzo często tego nie słuchamy. Każdy z nas jako istota duchowa jest artystą. Tylko jesteśmy artystami naszego życia, ale bardzo często sabotujemy swoje życie. Bardzo często sami sabotujemy swoje osiągnięcia, znaczy osiągnięcia, to co chcemy osiągnąć. I ponieważ właśnie myślimy negatywnie. Jeśli zauważysz, świadomie zauważysz, że w twojej głowie cichy głosik czy cichy krytykant ciebie mówi negatywne rzeczy, natychmiast zatrzymaj się, natychmiast przestań. Zastąp to pozytywną rzeczą, pozytywną myślą, ponieważ w ten sposób właśnie możesz kreować pozytywne zmiany. Natomiast teraz powiem, jak można uzyskać dostęp do tej kreatywności w nas samych. Jak ja to przede wszystkim robię. Oczywiście w pierwszym momencie należy usiąść wygodnie, oczywiście się zrelaksować, odpuścić wszelkie myśli, prawda? Wszelkie myśli, które mogą ci się kotłować w głowie. Niech one sobie lecą. Niech one sobie lecą, niech sobie się ulotniają. Musisz oczywiście poczuć swoje ciało wewnętrzne. To się da czuć. Poczuć swoją energię. W twoim ciele wewnętrznym wibruje energia. To po prostu czuć. Ona wibruje, bo to jest ciało żywe. Składasz się z energii. To jest tak naprawdę iluzja. Składamy się z energii, która jest zawsze, wszędzie była, jest i będzie. Także poczuj swoje ciało wewnętrzne. Oczywiście następnym krokiem jest, abyś poprosił bądź poprosiła swoją głęboką podświadomość, aby ci pomogła w tym wszystkim, aby przemówiła przez ciebie. Bo to właśnie o to chodzi, żeby się poddać temu, co jest w tobie. I jeśli to uczynisz, uzyskasz bezpośredni dostęp do swojej podświadomości, do swojego umysłu podświadomego, który jak wiemy, jest bezpośrednio powiązany z umysłem nadświadomym. A umysł nadświadomy znowu, czy twoja nadświadomość jest bezpośrednio połączona z tak zwanym umysłem uniwersalnym wszechświata, czyli z umysłem wszelkiej kreacji i wszelkiej wiedzy, która nas otacza i która jest zawsze naokoło. Tylko my musimy się dostosować. Jeśli mamy radio, jeśli mamy radioodbiornik, prawda, i nie odbieramy fal radiowych danej stacji, która nadaje na przykład ten kanał, który lubimy, to tak naprawdę czy to znaczy, że fal nie ma?
A może to odbiornik radiowy jest nastawiony, ale na inną częstotliwość. Także to jest właśnie to. My musimy się otworzyć przede wszystkim na ten potencjał umysłu kreatywnego, tego umysłu wszechświata, umysłu uniwersalnego, aby przez nas zaczęło przechodzić, przez naszą podświadomość wszystkie te informacje, pozytywne informacje. Natomiast jest bardzo ważna rzecz. Musisz zaufać, musisz świadomie zaufać swojej podświadomości, że to się stanie. Musisz dać przede wszystkim przyzwolenie na to, aby energia zaczęła przez ciebie przemawiać, aby energia właśnie zaczęła przez ciebie przepływać, ponieważ inaczej to nie nastąpi. Ty musisz dać pozwolenie i przede wszystkim daj się prowadzić. Daj się prowadzić. Ja to robię w ten sposób, że na przykład jeśli piszę artykuł na swojego bloga, bądź kręcę film na YouTube'a, który wykorzystuję później prawda, w blogu, robię coś takiego, że po prostu jeśli zaczynam pisać, to po tym relaksowaniu i, prawda, poproszeniu zaczynam po prostu pisać. To jest tak jak pismo automatyczne. Nie cofaj się, nie sprawdzaj, nie krytykuj się, bo to nie ma sensu. Po prostu pisz, pisz, pisz. Pisz to, co przez ciebie przechodzi. Po prostu to przechodzi z głębi. Pisz. To nie teraz, nie czas na sprawdzenie. Po prostu siedź i pisz. Siedź i pisz. Jeśli chcesz z kimś porozmawiać o czymś bardzo ważnym, zaufaj sobie, zaufaj swojej podświadomości, zaufaj swojej istocie wewnętrznej. Nie myśl, nie medytuj nad tym, co masz powiedzieć, bo to bardzo często prowadzi do złej, że tak powiem, z konkluzji tego wszystkiego. Poproś i zaufaj swojemu wewnętrznemu ja, że ono cię poprowadzi. Wówczas tak się stanie. Oczywiście na początku może być ciężko. Na początku to nie jest tak, że już od razu to się stanie, że to wszystko wypłynie z ciebie. Dlaczego? Dlatego, że jeśli nie używasz tego umysłu kreatywnego, jeśli nie używasz połączenia z umysłem uniwersalnym, to w pewnym momencie jesteś taka, bądź taki troszkę zamulony, przepraszam za wyrażenie. Trzeba to odmulić, a odmulenie polega tak naprawdę na powtarzaniu tej samej czynności w kółko i w kółko. Także czas plus praktyka da pożądane rezultaty, da sukces. I tak to się dzieje. Zaufaj sobie, masz to w sobie, jesteś istotą duchową, ponieważ jesteś na tej ziemi, jesteś człowiekiem, jesteś istotą duchową i masz połączenie, ale trzeba je po prostu odzyskać. W pewnym momencie jest tak, że siedzisz, na przykład kręcisz film, czy siedzisz, piszesz jakiś artykuł, czy cokolwiek robisz. Może widać za mną, ja na przykład robię takie lampy, tam Tiffany jest. Jak ja to robię, jak ja wycinam te szkło, to w pewnym momencie ja czuję tak, jak to nie ja jestem, coś mnie prowadzi. Ja wiem, jak szkło wyciąć, ja wiem, jaki kolor dobrać, ja wiem, jak to zrobić. Po prostu w pewnym momencie czuję, że wiedza nie jest twoja, wiedza jest skądś, wiedza przez ciebie przechodzi. I to jest fenomenalne uczucie, po prostu wtedy otwierasz się, chłoniesz jak gąbka. Jesteś po prostu tylko i wyłącznie przekaźnikiem. Dlaczego o tym mówię? Palce mamy takie samo, umysł mamy taki sam. Fizycznie nie różnimy się niczym.
Czyli jaka tutaj tak naprawdę jest różnica? Różnica polega na dostosowaniu się, na odpowiedniej częstotliwości fali, którą chcemy odbierać. Jeśli chcesz spróbować nie do biznesu, zacznij pisać pamiętniki, zacznij pisać najpierw to, co przez ciebie przechodzi. Od tak. No zapisuję, mam myśl, zapisuję, mam myśl, zapisuję, proś siebie, żeby to się działo. I po pewnym czasie zobaczysz, co będzie napisane. Później zaczniesz wykorzystywać to do biznesu, do swoich relacji. To jest niesamowite. Pamiętaj, twoje myślenie wspomaga to, co oczywiście pozytywne myślenie wspomaga to, co osiągniesz w życiu. Pamiętaj również, że to ty jesteś kreatorem, to ty jesteś istotą duchową i przede wszystkim to ty masz bezpośredni dostęp do wiedzy, całej wiedzy wszechświata. I jeśli teraz tego nie masz, to dlatego tylko i wyłącznie, że jesteś niedostrojony bądź niedostrojona do tej wiedzy, aby ją odbierać. I to nie jest wina wszechświata, nie jest wina okoliczności, nie jest wina przyjaciół, znajomych, nikogo. To jest tak naprawdę, może inaczej, nie wina. To nie określajmy tego jako wina. To jest po prostu niedostrojenie się. Także zacznij korzystać z tej metody, bardzo pomaga w życiu. Z tej strony to wszystko. Jeśli lubisz to, co dzisiaj powiedziałem, jeśli uważasz to za wartościowe, oczywiście proszę, podziel się ze swoimi znajomymi poprzez media społecznościowe. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, zostaw tam poniżej oczywiście komentarz, co o tym myślisz, co o tym sądzisz. Jestem bardzo wdzięczny za wszelkie komentarze. I do usłyszenia. Zapraszam na mojego bloga robertoliński.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie. Życzę fantastycznego, przemiłego dnia. Do usłyszenia.